Cześć, z tej strony Ciastkowa, przed Wami odcinek, może nie vlogowy, ale na temat ustawień DayZ plus serwerów eksperymentalnych w wersji 0.60, o których Wam za chwilę powiem. I zaczniemy najpierw od konfiguracji i ustawień DayZ, zmian w plikach. W plikach gry są dwa takie pliki. W lokalizacji oczywiście wchodzimy na użytkowników swojego użytkownika, wybieramy dokumenty DayZ i tam mamy plik pierwszy. Już Wam pokazuję, o nazwie DayZ z rozszerzeniem CFG, tak jak widzicie tutaj. Otwieramy go w notatniku i w tym momencie, w tym pliku należy zmienić dwie wartości. GPU Max Frames Ahead i Detected Frames Ahead. To ma być ustawione na jedynki, tak jak widzicie w tym miejscu. U mnie jest to zmienione na jedynki w tym momencie. I tak należy to zrobić. Jeszcze raz Wam to pokażę. Dokładnie tutaj, w tych dwóch miejscach na jedynki zapisujemy ten plik i możemy już spokojnie, spokojnie na tym pliku grać. Druga rzecz to plik w tej samej lokalizacji, tyle że jest on z nazwą naszego profilu, czyli w moim wypadku ciastek i z rozszerzeniem DayZ Profile, oczywiście bez tego rozszerzenia vars. Otwieramy go także w notatniku i tutaj musimy zmienić 5 wartości. Mouse smoothing, to complexity, shadows distance, view distance i preferredObjectViewDistance. Na te dokładnie wartości podane w tym pliku, to oczywiście Wam wszystko wrzucę do opisu filmu, żebyście mieli pod ręką. I oczywiście ten plik wygląda w ten sposób. Dużo tego jest, ciężko będzie znaleźć to, o co nam chodzi. Prosta sprawa, klikamy na plik gdziekolwiek, stawiamy kursor, Ctrl F, wyszukiwanie, bierzemy pierwszy z brzegu, tak jak na przykład mouse smoothing, Ctrl C, Ctrl wklej, znajdź następujący. Mamy gotowe, znalezione. Zmieniamy jedynie wartość, w standardzie jest 30 na 0. Tak samo robimy z kolejnymi. Pyk. Mamy 750 tysięcy, zmieniamy na 150 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te 5 wartości. Dlaczego ja mam ustawione standardowe? Ponieważ pobrałem eksperymentala, on zmienił mi plik, zmienił mi także wartości w tych plikach i mam je ustawione w standardzie i to mi nie przeszkadza, ponieważ experimental chodzi mi zdrowo w 60 klatkach. Czasami są jakieś uskoki poniżej 60, ale to jest bardzo rzadkie. Średnia ilość klatek po przebiegnięciu się przez kawałek czerno Bodajże 56 lub 58 mi pokazywało, więc jest naprawdę w porządku, nie potrzebowałem na razie tego zmieniać. Po wejściu DayZ na serwery stabilne, oczywiście w wersji 0.60, wszystkie te parametry sobie pozmieniam i sprawdzę, jak duża jest różnica. To po pierwsze. A po drugie, zobaczę, czy opcje uruchamiania, o których za chwilę Wam powiem, będą działać. Niestety w tym momencie, jeżeli chcecie grać na eksperymentalu, opcji uruchamiania nie używajcie, ponieważ przez nie wyskakują błędy i gra nie chce się poprawnie uruchamiać. Ale jeżeli gracie jeszcze w wersję 0.59, to te parametry jak najbardziej Wam pomogą. Oczywiście jeżeli w wersji 0.59 z tymi opcjami uruchamiania będzie problem z odpaleniem gry, to je wyrzućcie. Zazwyczaj to pomaga, w niektórych przypadkach po prostu gra się nie uruchamia, ale to nie jest problem, nic Wam się nie popsuje, nic złego Wam się nie narobi. Już tłumaczę, jak to zrobić. Otóż otwieramy bibliotekę, klikamy właściwości i tutaj mamy od razu w pierwszej zakładce ogólne ustaw opcji uruchamiania. Tu wklejamy tą linijkę całą. W opisie będziecie ją mieli. Już tłumaczę poszczególne parametry. Właściwie dwa są najważniejsze, bo reszta po prostu musicie wkleić i tyle. No splash, no pause musi być, tu nie ma co tłumaczyć, ponieważ nie ma żadnych wartości, tak samo jak malloc system. Exthreads ustawiacie na 8, to ja mam to na twardo ustawione, tak zostawcie, ale te dwa parametry, po pierwsze CPU count jest to liczba rdzeni waszego procesora, ja mam czterordzeniówkę Intela, dlatego mam ustawione na 4. Jeżeli macie 2, ustawcie 2. Jeżeli macie 8, ustawcie 8 w przypadku AMD-ka chociażby. No i max memory, czyli ilość waszej pamięci RAM, pamięci operacyjnej. Ja mam 8 GB, dlatego 8192, jest to w megabajtach poustawiane wszystko. I taką wartość należy podać, jeżeli macie 6 bądź 4. Ustawcie to według odpowiedniej ilości, to będzie tak w przypadku jednego to jest 1024, dwóch 2048, czterech 4096 i tak dalej, i tak dalej. W przypadku 8 8192. Takie wartości ustawiacie, jakie posiadacie ilości RAMu właśnie i rdzeni w swoim procesorze. To kopiujecie i wklejacie do opcji uruchamiania. Zamykacie, uruchamiacie grę. Oczywiście, jeżeli nie jest to wersja eksperymentalna. W tym momencie ja mam odpalonego eksperymentala i na temat opcji uruchamiania i zmian to tyle. Teraz przejdźmy do wersji eksperymentalnej. Dla osób, które nie wiedzą, jak to uruchomić, właściwości DayZ, beta, tutaj wybieramy Experimental Unstable Testing Version, zamykamy, pobierze nam się 1,5 bądź 2 giga, już nie pamiętam.
W tym momencie możecie uruchomić grę. Ważna rzecz, jeżeli gra nie będzie Wam się chciała uruchomić, będą pojawiały się błędy, ważną rzeczą, właściwie najważniejszą jest aktualizacja systemu i nie chodzi tutaj o update systemu do nowszej wersji, czyli z siódemki załóżmy do ósemki czy dziesiątki. Nie, to kompletnie nie o to chodzi. Na siódemce ta gra spokojnie działa. Należy wejść w panelu sterowania do Windows Update. Już Wam to pokazuję. I w Windows Update należy kliknąć sprawdź, czy są aktualizacje, jeżeli nie macie ich dostępnych na liście. Pojawi Wam się najprawdopodobniej, pojawią się tutaj takie dwie opcje, dwa okienka. W jednych będą aktualizacje najważniejsze, poniżej opcjonalne. Należy zainstalować wszystkie poza pakietami językowymi, które nie są kompletnie potrzebne, a bardzo dużo miejsca zajmują, więc pakietów językowych zwyczajnie nie pobierajcie i nie instalujcie. Całą resztę należy zainstalować aktualizacji. Wtedy gra będzie chodziła jak należy, spokojnie się będzie odpalać. Ja miałem ten sam problem, zaktualizowałem i gra chodzi bardzo ładnie. Po uruchomieniu gry menu wygląda w ten sposób, bardzo podobnie do tego, co było. Klikamy Change Server. Tu Wam wyrzuci listę wszystkich normalnie dostępnych serwerów, także tych zwykłych, żeby przefiltrować je do tych, które są eksperymentalne. Wchodzimy w zakładkę Filter, w Host wpisujemy Experimental i odznaczamy opcję Passworded. Klikamy Apply i tak jak widzicie, pojawią Wam się jedynie te serwery, które używają wersji 0.60, są eksperymentalne. Jest ich w tym momencie, nie wiem ile to, 12 bodajże, 13, jakoś tak. Teraz tak, jak widzicie, wszystkie serwery są pełne, prawie pełne, a nawet jeżeli na chwilę zwalnia się miejsce, to ludzie już siedzą i klikają, żeby tylko się dostać. Ja robię to w taki sposób. Odświeżam listę i sprawdzam, na którym serwerze, jeżeli oczywiście jest i tak się dzieje, wychodzą gracze bądź ich wyrzuca. Należy to co chwilę sprawdzać. U mnie to działa, ja tak robię i zazwyczaj po kilku minutach się dostaję na serwer. Tam widać było, że bodajże gdzieś tutaj na górze, na którymś z serwerów już jedna osoba została usunięta bądź wyszła. Ja to sprawdzam, jeżeli widzę, że na którymś serwerze jest mniej ludzi. Jeżeli jest 0 na 60, na pewno się nie dostaniecie, bo nie da się zwyczajnie na co serwer wejść. Za chwilę on będzie pełny. Ale podam Wam tylko przykład. Jeżeli na którymś z serwerów zobaczę, że jest mniej niż 60 osób, Robię to w bardzo prosty sposób, mianowicie klikam dwa razy, pojawia mi się komunikat, że jest maksymalna liczba graczy i spamuję Enter, myszką klikam OK, Enter, OK, Enter, OK i tak aż do momentu, gdy uda mi się dostać na serwer. Czasami trwa to minutę, 2, 3, 5, pół godziny, a czasami nawet dwie. No niestety, tak to jest z wersją eksperymentalną, że wszyscy chcą grać, a serwerów jest tylko 12, więc możecie się domyślać, jak wiele osób próbuje się dostać na te serwery. A jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli będziecie uruchamiać grę, gra wam się uruchomi, będziecie mieli czarny ekran zupełnie, a będziecie już słyszeć te dźwięki w tle, tak? Wiatru, gdzieś tam szum liści. Kliknijcie Alt Ctrl Delete i z powrotem powróćcie do gry. Będzie wszystko w porządku. Gdzieś tam po prostu obraz graficznie się nie wczytuje, ma jakieś problemy i wystarczy otworzyć sobie gdzieś tam menadżera i z powrotem wrócić do gry i jest wszystko ok. To chyba tyle, jeżeli chodzi o to, co chciałem wam powiedzieć i przekazać. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu wam pomogłem. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, skomentujcie. Jeżeli macie jakieś pytania, także piszcie w komentarzach. Zachęcam Was do odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. Link jest podany w opisie. Tam oczywiście dodatkowe informacje, których na YouTubie nie znajdziecie na temat tego, co, kiedy, gdzie i o której godzinie będzie udostępniane. Na YouTubie oczywiście od kolejnego tygodnia materiały, filmy będą udostępniane nie tylko na YouTubie, ale także na moim fanpage'u na Facebooku. Dodatkowo na Facebooku znajdziecie krótkie materiały usunięte z odcinków lub takie, które na odcinek się nie nadawały, a jest na nich coś ciekawego bądź zabawnego. Będą to zazwyczaj materiały 30-sekundowe, minutowe, dwuminutowe, coś takiego, co wyrzuciłem z odcinka, a wydaje się fajne i będę chciał wam pokazać jako taką ciekawostkę gdzieś tam na szybko. To na Facebooku na pewno będzie tego więcej, więc zapraszam i zachęcam was do odwiedzania zarówno kanału tutaj, jak i fanpage'a na Facebooku. Pozdrawiam i do usłyszenia i do zobaczenia już niedługo, mam nadzieję, w wersji stabilnej 0.60 w DayZ. Hej!